Cześć wszystkim, z tej strony Aurora i dzisiaj mamy bardzo ważny dzień, ponieważ rusza właśnie jesienna wyprzedaż Steam. Właśnie wybiła godzina dziewiętnasta i od razu pierwsze, co zrobiłam, to wbiłam na Steama zobaczyć, jakie gry o koniach są aktualnie na przecenie, co mogę ja kupić i co mogę Wam pokazać i polecić do kupienia, jeżeli chodzi o gry o koniach. Pierwszą grą, jaka wpadła mi w oko, że jest na wyprzedaży, jest to Ranch of Rivershine, które właśnie znajduje się na mojej liście życzeń. Jest to może i tylko dwadzieścia procent obniżki, ale z tego co wiem, to gra jest naprawdę bardzo dobra. Ogólne recenzje ma bardzo pozytywne. Liczyłam trochę, że Unbridled będzie też na promocji, ale niestety z jakiegoś powodu nie jest, także no trudno, może kiedy indziej jeszcze kupię Unbridled. Ale tak, Ranch of Rivershine jest na promocji w tym momencie. Możemy kupić za osiemdziesiąt sześć złotych i trzydzieści dziewięć groszy. I myślę, że ja właśnie do swojej biblioteki dodam Ranch of Rivershine i na pewno będę nagrywać z tej gry filmiki, może cały właśnie gameplay nagram. Ale tak, to jest pierwsza gra, która jest aktualnie na promocji i będzie ona, y, na mojej liście zakupowej. Kolejne gry, jakie chciałam Wam pokazać, że są właśnie na promocji, to jest bardzo fajny, jeden z moich <laughs> ulubionych, jedna z moich ulubionych gier, czyli Equinox. EquinoxHomecoming jest to gra M M O, z której zresztą nie raz, nie dwa pewnie widzieliście filmiki na moim kanale. I w tym momencie Equinox jest na promocji minus piętnaście procent, czyli z stu czterech możemy kupić Equinoxa za równe osiemdziesiąt dziewięć złotych, co uważam, że jest całkiem okej ceną, chociaż wiadomo, no minus piętnaście procent to jest dość mała promocja i jak na jesienne wyprzedaże to w ogóle te promocje, <laughs> można by powiedzieć, że nie są, to nie jest to co kiedyś. Ale tak, jeżeli chcecie, to możecie kupić EquinoxHomecoming w tym momencie na promocji. Kolejną grą znajdującą się w tym momencie na promocji jest to Horse Tales Emerald Valley Ranch, z której też nagrałam już jeden filmik i uważam, że ta gra jest dość mocno średnia w tym momencie. Znaczy nie powiedziałabym, że jest zła, na pewno ma trochę gameplayu i całkiem okej mi się w nią grało, ale tak, ale, ale tak, jeżeli chodzi o, y, osta-, ostatnie recenzje na Steam, są to recenzje mieszane i no jeżeli chcecie spróbować, to możecie w tym momencie spróbować ją dużo taniej kupić, ponieważ można ją kupić za raptem dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, co jak na taką grę o, można by powiedzieć, mieszanych recenzjach jest to okej cena. Nie jest to za dużo, dwadzieścia dwa czy tam dwadzieścia trzy złote ze stu piętnastu to jest dość dobra promocja.
Jeżeli chodzi właśnie o taki tytuł. No nie dziwię się, że twórcy aż tak bardzo zmniejszyli tą cenę na promocjach jesiennych, ponieważ no jednak ta gra ma dość specyficzne po prostu, specyficzny gameplay, ma sporo bugów. No ale tak, no jest to gra o koniach, a to właśnie na tym kanale Wam przedstawiam, także dlatego, dlatego pokazuję, że jest ona w tym momencie na promocji. Kolejna gra o koniach, którą za to zdecydowanie polecam. Uważam, że jest to jedna z lepszych gier o koniach. Jest to Rival Stars Horse Racing Desktop Edition. I w tym momencie ogólnie Rival Stars jest dość drogą grą, normalnie, bez promocji, ale powiem Wam, że zdecydowanie Wam polecam Rival Stars. I w tym momencie możecie Rival Stars kupić aż na minus pięćdziesiąt procent, czyli za dziewięćdziesiąt dwa złote i czterdzieści dziewięć groszy. Jest to super promocja. Ja swoją kopię Rival Stars też kupiłam na takiej promocji i zdecydowanie nie żałuję. Jest to naprawdę fantastyczna gra. Niedawno zresztą miała update, o, w którym dodano Anglo-Araby, o których też zrobiłam filmik. I także gra jest cały czas rozwijana, dodawane są questy, także zdecydowanie polecam wszystkim Rival Stars Horse Racing. Także no jest to zdecydowanie tytuł koniarski, godny tutaj obejrzenia i zagrania zdecydowanie nawet. Jeśli chodzi o Rival Stars Horse Racing, to mamy także V R Edition. Ja niestety nie posiadam V R-a, także nie grałam w to nigdy, no ale wiem, że Rival Stars jest fenomenalny, także no tutaj mamy wersję na V R-a i wersja na V R-a też jest na promocji, jest to promocja raptem dziesięć procent, no ale tak czy siak z dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć jest przeceniony na osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć, także promocja jest całkiem okej. Yy, szczególnie, że zwykły Rival Stars w sumie kosztuje dużo, dużo więcej. Nie wiem do końca też, jak chodzą takie gry V R, no ale jeżeli właśnie jest on na tyle podobny co zwykły Rival Stars, to myślę, że jak ktoś ma V R-a, to na pewno jest to coś fajnego do spróbowania. Z innych gier o koniach, z którymi właściwie ja nie miałam zbytnio do czynienia, ale zna, znam i w sumie kojarzę tytuł, to na promocji także mamy Astride. Astride także ma recenzje dość mieszane i ja jeszcze ani nie grałam, ani nie oglądałam żadnych gameplay z tej gry. Wiem tylko, że ta gra istnieje i że jest to coś, co może potencjalnie kiedyś przetestuję. Także Astride też jest na promocji, jest to promocja minus dwadzieścia procent za dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, co ogólnie uważam, że porównując do innej gry, czyli Emerald Valley Ranch na przykład, który też miał mieszane recenzje i tych recenzji miał dużo więcej, no ta gra recenzji ma bardzo mało, tak naprawdę, bo trzysta trzy recenzje to nie jest jakoś dużo.
I jeżeli już ma mieszane, ludzie mają mieszane odczucia z tą grą, no to uważam, że cena powyżej dziewięćdziesięciu złotych, to dziewięćdziesiąt dwa prawie, no jest trochę dużą. Szczerze mówiąc, jeżeli takie są recenzje, to ja osobiście nie będę się decydowała teraz na tą grę. Raczej poczekam, aż promocja ta będzie dużo wyższa. No bo no nie chcę dawać jednak prawie że stu złotych na grę z mieszanymi recenzjami. Także no takie jest moje zdanie, ale tak informuję Was, że no ta gra istnieje. <laughs> Istnieje i jest w tym momencie na promocji. Małej promocji, ale jest na promocji. Poszukamy sobie gry pod tagiem konie, to znajdziemy także różne przedziwne gry, o których właściwie za bardzo się nie słyszy. No ale istnieją, można się im przyjrzeć. Niektóre z nich mają recenzje dość mieszane, także jeżeli chodzi o takie gry, to może bym sobie zbytnio nimi nie zawracała głowy, chyba że ktoś chce na przykład siedem złotych po prostu wydać za mieszaną grę. Tutaj mamy coś bardzo pozytywnego ponoć za całe dziesięć złotych, ale recenzję użytkowników dwieście osiemnaście, także nie mam zielonego pojęcia, co to w ogóle jest za tytuł. Także no, mamy tu trochę takich gier. Zdecydowanie no, zachęcam do przeglądania, ale ogólnie uważam, że tegoroczna jesienna wyprzedaż na Steamie, szczerze mówiąc, jest dość kiepska. Takim chyba największym plusem to jest zdecydowanie Rival Stars Horse Racing przeceniony na pięćdziesiąt procent i to zdecydowanie Wam polecę. E, a tak to, no to ja raczej zdecydowałam się tylko na jeden zakup i będzie to The Ranch of Rivershine, ponieważ tej gry jeszcze nie mam, a kusiła mnie, żeby ją kupić i żeby właśnie zrobić może, e, gameplay na YouTubie. Także takie są tutaj moje opinie. Jestem ciekawa, co wy kupicie na tej wyprzedaży. No zdecydowanie tak, to, także polecam Equinoxa oczywiście. Jest to jedna z moich ulubionych gier. Także, y, Equinox, Rival Stars, no tutaj ponoć uwielbiany Ranch of Rivershine ponoć też jest bardzo dobry, ja jeszcze nie ocenię, ale no niedługo zobaczycie pewnie filmiki z tej gry. Także dajcie znać w komentarzu, co kupujecie, co sądzicie i jakie gry też w ogóle polecacie, jeżeli chodzi o takie gry, których może jeszcze nie mam w bibliotece. I to właściwie by było na tyle. Pa, pa!